Sегодня w Londynie na Wembley odbędzie się final ligi championów między komandami Real Madrid i Borussia Dortmund. A zaraz ja zaproszę wszystkich na swoim kanale do przeglądu symulacji całego protystożenia ugrję FIFA 24. za kilka chwilin zobaczymy, jak sztuczny intelekt bacićie rezultat całego meczu. Przed początkiem średniowodniej futbolowej batalii proponuję oznajomity z składem: Real Madrid, u Worotach Unin, e, Zachyst, Sprawa prawa na Livo, Dani Krawachal, e, w centri Antonio Rudiger, Nacho Fernandez, Izliwa Ferland Mendi, Piff Zaches, Arlene Chaeminin, e, Fede Valverde, Tony Cross i Judd Bellingham. i w napadzie Rodrigo i Vinicius Junior i e, i w zapasie. E, Baczcie, jacy są сьогодні przystąpni. Komu ciekawy skład Dortmundskiej Borussi? Możecie postawić na pauzę, bo w wstychają i go przeczytać. Na żal, a je, a się chcę dodać, że składy wybiera w na tej mecz, Bot e, FIFA 24. E, Rozpoczyna się nasza symulacja dzisiejsza piszcie za kogoś, w wygrali w Boliwajce, ja w Boliwaju za Madrycki. Real, który dzisiaj gra w syniomu kompleksie formy. Niemiecka Borussia e, w bardziej zwyczajnym dla siebie żołdku. Dziurkruk, e, pierwsza ataka Borusji, za bicer i save Andrija Unina. Wrze w tonusie gry, tak bym mówił. Od razu na 5 filmów zmuszony wstąpić do gry i ratować swoją komandę ukraińskiego kipa. Rejson, zabite. malen, malen, wtraciaje jakieś malen i przechopi Kros Mendy stupny Następny niebezpieczny moment C. 16 ta na Witkowicie Realu. Wtraccia Jacci Rodrigo i to szans dla Borusi dla kontrataki. Fielkruek znowu do Eversona. Fiulkruek Amrejan No wże ataka pozycyjna. Perejo Real wychody z speed Valverde Rodrigo Bellingham Bellingham jaki pas Bellingham Cross szukaje Brodowżenia z na nazad Mendy Mendy znowu. Nie idę, e, nie idę wперед. Szukaję partnerów. Cross, Rodrigo, Cross. I jeszcze jeden szanse dla reala i będę kutowy. Reysol wybiera, ale wybywaje na kutowy udar Dla Galacty. Chce szans wyjść w przodu. Toni Cross Wilem ja Toni Kros, dla jego, chce ostatni mać za real i ostatnia możliwość wygrania jaki trofej. Kross podacza. wybywaje je Rejson. Je Vinicius. Vinicius wtracaje. Widworit. 35-ї хвилини в нашому матчі нічого цікавого не відбувалося, але зараз Реал виходить з атакою Вінісіус до Родриго. Хто буде швидший шкотербек. І вже ініціатива на стороні Борусі. Позиційна пози, атака. Позиційна, Рейсон. Dżan Malen. Malen. Do Reisona. Malen. Znowu. Znowu Malen. Zabicer. Zabicer szukaje partnerów w perechopeni Rału ale presing Pressing i gol Worota Madrycką klubu Julian Brandt. Wytkrywaje rachunek Maciu. Lunin już nie będzie już nie wygraje na sucho. 1-0. 1-0 na Wembley, bo Rja u rachunku. Z zaraz baczy na swoich ekranach. Powtórcie pomyłka oborąców ralu, przyzwolić do no, rozstrełu takiego futbolnego. Wojtunin, e, Julian Brandt z holą u finału. E, 44. chwila na meczu, może i się zrywniać rachunek Wierszkowi, ale Ralf traci jej miłość. E, Sancho, trzeba ci kontrolować, żeby nie narażać na niebezpieczeństwo z boku Ralu. Jeszcze jedna chwila na że czas. Idziemy na, e, na przerwę z rachunkiem 1-0 na korzyść niemieckiej Tottenhamu w Rusie. Jedynym autorem gołu w pierwszej -sí połowie meczu jest Julian Brandt na 41. chwilę. Nie wraz w razie w w Unii. Pererwi przerwie drugą połowę meczu rozpoczynają się drzwi. Ja w pewnym Gorusia bo Borusia i ich fani chcieliby, żeby z takim rachunkiem ten te mecz zakończył się. Ale jeszcze gra 45 minut i zaraz ataka Malen. Fjulkrug, Fjulkrug, może, może będzie 2-0. Malen piłkruk tancuje z zachystą Rału, ale nie widzi hra na Nacho Fernandez się. Zaraz, czym widzisz Raul? Bellingham Valverde? Rudiger? Rudiger? Rudiger Rodrigo Rodiger? Valverde Valverde szukaje przedłużenia. Byłyście w orycy. superny kaperchopienia znowu na na wysokości Schlotterbeck. 11. chwila, moment madryckiego orła. Vinicius tańczy w strefa rąmo I kto jak nie win, Bellingham. Vinicius asystuje, a e, heroj, młody heroj ralu zabywa Jude Bellingham. Mi nie zdaje się, że e, За рік він буде головним одним з головних претендентів на Золотий М'яч. Як же він відчув позицію, на, на котрій мав знаходитись і забиває зрівнює рахунок, а тут, а тут бачимо заміну. З поля йде. zaraz e, się zobaczymy kto z polia piszą Człomini za niego Hoseu 76 Chwyły na watacji real Bellingham, Rodrigo Rodrigo w sztrafnomu majdanciku bacik Bellinghama wydaje Bellingham szukają możliwości dla udaru znachodyć ale Kobel Дві хвилини до кінця другого тайму цього матчу, Ех, а якби забив Белінгем дві хвилини тому, був би героєм для uh, Мадриду, був би героєм для свого клубу і виграв би uh, для uh, дошкових Ліг... Лігу Чемпіонів. Mm. Зараз uh, Вінісіус міг би бути героєм замість Белінгму, uh, але тут... Тож... ale też e, nie zabiję. No i e, będziemy też jakieś ekstra time chcemy mieć. A przynajmniej tak zobaczyć e, cały futbolowy symulator FIFA 24. Aż do końca pierwszego ekstrata time'u dowieło się czekać jakiegoś e, ciekawego momentu w tym e, dodatkowym czasie. I zaraz ja ich by prorwaty z dowory Kobela, ale e, szkwaterbek staw na zawadzie i tym zakinczy się e, ta pierwsza połowa e, ekstra Time i się 15 filiń futbolu. Wy dodatkowy time może stać się I I tu czy nie będzie grał. To będziemy spotkamy serii penalti na Łębie w finale ligi Czempionów. Rozpoczyna je Borussia. Zule, Zule wysoko podchodzi Zule. Chodź rozwiewali co ataku, ale perechoplenia ralu. E, Rodrigo, Kavachal, Hoselu Hoselu rozwiruje co ataku Rodrigo na w tekty, ale zarabia kilka e, kutowi uda i szes aktywno podkazuje e, swojej komandzie. Carlo Ancelotti ma być jak maje w majie, bo to jest tej Rodrigo... Ro... Szanse Borusi, zakryte wsi, pytania, aż do przemożca całego ry rycznego rozgrywu Liga Czempionów. Ale perechoplenie ralu i w pewne nowe chody, z przeniósł komanda Karlo Ancelotti co rozumne pomylajecie Andrii Luni i wychodzi nawet z kontra ataku Valverde, Valverde na żal bez udaru Sancho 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 ależ serwis tutaj do Fiulkruga Fiulkrug czy w tycie wid oborąca Raul Neftycie, ale widać, że przekładaciu Schlotterbeck był w des na pozycji dziewiątki. Nie będę holif w ekstratimech, a wid tak, będziemy się piątki w finale ligi wsi, Wszyscy tutaj już, wszyscy już zmęceni tym meczem, długo grają 120... Chwil 120 chwileczek, wiesz, taki na wam. Rozpoczynajmy serię penalti. Fulcruck, Fulcruck, ależ silny udar, bez szansy w Unii. Zaraz Hoselu, taki sam udar i w tą samą stroną. Bez szansy co razu kobel. Emre też ee, bezpomyłkowo. A ośmodrzycz na dospić ich, choć Panenkoju, perchytrzycie, supernika. I pomylił się. Rodrigo bez A gdzie A gdzie mi, safe Andrija Może Może Ale ale też też się Na żal w nie, się nie, se v rukách Ljubljana, nažalě Galactico svět, nevyhají coho razu jinček do nich, ale možná, možná poradovat se za Marko Rousa. Za Marko Rousa, ký, e, ký zastínaním cílí simulací, vyhrat se hodně svý první trofej v Borusu. Pobaczmy zaraz e, ceremonię się na urodzinie czempionów co licznych, zobaczmy e, też rozczarowaną to tak, pochwyty na inaczej, koły e, progresji w ostatni moment finału e, wielkiego turnieju. I ośmiu kubok, póki co tylko w grze, ale że dzisiaj z tych komand w rzeczywistości będzie możliwości możliwość te ten wielki kubok czempionów w rękach. A w naszej symulacji wygraje Borussia. На кінець цього відео хочу побажати всім, всім хорошого, приємного перегляду. Сьогоднішнього машу в реальності розпочинається фінал Ліги Чемпіонів о 21-й годині за центральноєвропейським часом. Тобто це 22-га в Україні приємного перегляду. А на цьому відео залишайте коментарі ставте лайки і подивіться в наступних відео.